<coughs> O kurwa. Witam was wszystkich, z tej strony to ja znowu Hudson. To ja znowu ja Hudson, nie?
Dobrze, zostań na miejscu, sam zrobię to szybciej.
Wpierdolić ci! Lecę ci wpierdolić. Wiecie, że to jest głupie, co ja robię. Wiecie, że to było totalnie kurwa debilne. Boże! Nie, czuję, że ja tej misji nie zrobię, ale ja to wrzucę! Bo to jest dobre! To się nazywa urwa content. Nie, to trzeba pomyśleć. To tak nie można.
Zaraz, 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 odsuń się! Jasne? To zabawa dla dużych chłopców.
Ej, no nie, to przecież twoja robota, stary.
No puść go, kuźwa.
Przypominasz mi moją szwagierkę. Ten sam dźwięk, barwa i rozmiar.
Oni przejdą przez te pieprzone okno.
No dobra, pokaż się, co to było?
Hej! Niedobrze, niedobrze.
Spierdolmy stąd po prostu, tak. Znaleziono ciało. No okej, no, bo po prostu gościu się przewrócił, no i no.
E, wszystko dobrze? Gra gitara?
Chłopaki, przestańcie się głaskać po fiutach, mamy tu przejebaną sytuację, gdzie kurwa się podziewacie?
Przeczesać to miejsce! Nic tutaj nie znalazłem.
Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz, ludziska, próbujemy, bo teraz to i tak się zamyśliłem troszkę, ale to... To trzeba jakoś wymyślić, wiecie, to nie jest tak. Jeżeli w tym odcinku mi po prostu nie pójdzie, no to, no to ja to i tak wyrzucę, no bo czemu by nie? Ale... Czekajcie, w ogóle ile mam czasu jeszcze? Nie no, dużo.
Poczekaj tu. To tylko trochę.
Kurde, przecież ja jestem debilem. Że ja go mogę po prostu zeksterminować tutaj. On wyjdzie, sprawdzi samochód, a jeb go, z garoty. Ktoś tu widzi mnie? Kto mnie widział? Kurwa, co on patrzył na swojego chłopaka, pedał? No nic, jeszcze raz takie coś zrobimy. Muszę zobaczyć, jak się ten gościu zachowuje po prostu, jak on zobaczy to.
Dobrze, zostań na miejscu, sam zrobię to szybciej.
Hmm.
Ja zostaję tutaj.
No.
Hej, kto jest właścicielem tego złomu?
Nie mam pojęcia, ziomuś. Ale ty już na pewno nie. Ty nie jesteś Romanem Polańskim, czyż nie? Szkoda. Czy mogę cię jakoś wrzucić do bagażnika? To było śmieszne. Chyba nie. Przebiorę się za niego. Przeciągnę go jeszcze gdzieś i wydaje mi się, że będzie dobrze. Chodź, tu za nóżkę cię. Kolej. Mogę zejść po drabinie. Pozbyć się ciała tutaj mogę i mogę zejść też po drabinie. Więc jak najbardziej. Ż. Tylko gdzie ja się dostałem tutaj? Jestem w jakimś kanale ściekowym. Czy co, jakby niezauważenie. Cholera, że ja nie mam tego pistoletu, wiecie. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie. E, przyciągnijmy go. Kurde, sorki ludziska, że teraz tutaj tak trochę... Dlaczego ostrzeżeni? Przecież kurwa... Przecież mnie nie widzieli, tak? To ja... Za jaką cholerę oni nie mogą... Kurwa mać! Nienawidzę tego systemu walki. Mongolski jest straszny. Nie tam, kurwa, debilu! O, dziękuję tobie. Jesteś debilem czasami, Hitman, ale... Agencie czterdzieści siedem. O kurwa, tu ktoś idzie.
Hej, wszystko w porządku? Żyjesz?
On będzie uciekał?
Kurwa, no i... Spowodowałeś to, że ci musiałem zabić, debilu. O nie! Ten skurwiel biegnie do góry. Och, wiecie co? Wydaje mi się, że... A właśnie, kurwa mać. Hmm, że albo po prostu tam wyjdziemy i zrobimy totalny rozpierdol, ale wiadomo, jak to się może skończyć, albo jakoś tak sneaky, tylko że jak sami widzicie, jak te sneaky wychodzi, nie?
Zaraz, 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 odsuń się!
Hmm. Czekajcie, to, to, czy tutaj jest na... Nie, kurwa, nie tu. Kurwa, nawet nie wiem, gdzie mam sprawdzić te kontrakty, a czyli no, to co mam, co mam zrobić, nie? No.
Ej, jest to właściciel tej kupy złomu?
Cicho i na spokojnie, ten gość nas nie widzi. Jest moc. <laughs> Nieźle. Nieźle, nieźle. A, przebierzmy się za niego i... No i go zrzucimy tam. Bo jednak... Trzeba z nim coś zrobić. Chyba już nie zejdę tam na dół, chociaż to było dosyć dobre miejsce, ale... Trochę dziwne. Czy mogę jeszcze jednego gościa wykurzyć stąd?
Uwielbiam
Coś idzie. Kurwa, tak mogę wszystkich wykurzyć.
Wygląda, jakby nic się nie stało.
Spokojnie, ty będziesz drugą moją ofiarą. Spoksik, ziomuś, ty już sobie umarłeś. Wiem, że jesteś smutny z tego powodu, zresztą widać, twój wyraz twarzy jest bardzo smutny. Ale co zrobić? Takie życie. Już jesteśmy tak naprawdę w ósmej minucie nagrywania. I powiem wam tak. Jeszcze nic nie zrobiliśmy.
To ja z nim przypadkiem nie zrobiłem trójkąta parę lat temu?
What the fuck, man? Jakiego kurwa trójkąta?
Się przyznawać. Będę rżnął głupa.
Ja też nie wiem, gdzie tutaj po prostu skryć te ciała, wiecie, o to chodzi. Mogę przejść przez to okno, nikt mnie tutaj już nie będzie widział.
Ale gościu tam z trójkąt, trójkąt robił, nie?
Ej, wiesz coś o tych typach biegających tu wszędzie?
Tylko tyle, że zajęli najwyższe piętra i chronią je jak zakonnica cnotę.
Lol, jaki głos!
Olbrzymiego
Kurwa. Nie chciałem go po... Oj, chuj. Ech. No powiem wam tak, jest, cię... jest ciężko i to bardzo ciężko. Muszę zejść na dół, muszę zejść na dół. Na pewno muszę zejść na dół. Tylko tak. Ja muszę podejść tam, z tego co widzę. Tylko że pytanie, co tam będzie.
Chryste. Właśnie przyszedłem z gór.
Czekajcie, coś tutaj, jakiś tip.
Mają ten tam Billy, banda łysych goryli.
Prowadzi prosto na samą górę. Dobrze, czyli...
Hej, ziomuś, jak leci?
Superman. Cicho, kurwa, bo ci przytrącę kark. Pozbędę się ciebie. Nikt mnie nie wie jak na razie. Czy gdyby on nie zagadał, to bym go zostawił w spokoju.
O kawę i ciastko, ale skoro już o tym wspomniałeś.
Pierdol się, Jerry. Czy mogę sabotować? Nie.
Hej! Hej, ktoś ty? Hej, gdzie idziesz?
Się wyruchać.
Hej! Hej, no uszu kurwa, głuchłeś? Zawróć! Hej, dupku! Wracaj tu!
Kurwa, synek.
No co polujemy? To rwijmy tę łysą pałę.
Ty szmato. A cię kurwa chciałem zostać przy życiu. A tak ci musiałem przejebać kark. Ziomuś, kurwa! No musiałem. Zrozumcie, że musiałem. Ajajajajaj, ciężka jest ta gra. Naprawdę ciężka jest ta gra. Nie wiem, czy to wrzucę jeszcze ten pierwszy odcinek, który tam był. Który tak się troszkę sfailowało. Tu już nie mogę niestety ciała wrzucić. Więc muszę jakoś je zostawić tutaj. Swoją drogą. A, okej. Ilu tu jest? Tu jest tylko jeden gość, który jest jeszcze odwrócony do mnie tyłem.
Nie wiem dlaczego, po prostu jak klikałem, żeby użyć garoty, to ten idiota... Yy, kurwa, jak... Ja nie lubię tego systemu walki, ludziska, strasznie mi się nie podoba. Po prostu mam jakieś... No i na... Kurwa mać! Się okaże, że ja nic nie wrzucę po prostu z tego, bo... Bo ileż kurde można się starać tutaj. Spoko, nie musimy nikogo zabijać. Otwórz się. Dobrze, jedziemy na górę. No, jedziemy na górę. Myślałem, że coś się spieprzyło. Uff. O, mam nadzieję, że ci strażnicy nie będą mnie widzieć.
Robota czterdzieści siedem. Ha, sprytny z ciebie sukinsyn. Uuu, zbliżasz się już do legowiska lwa. Ósme piętro będzie całkowicie odcięte przez osiłków, których miałeś już okazję spotkać.
Dobrze.
Frank Dexter.
Więc ja na razie wam dziękuję. Słyszymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!